Nagrywam jeden po drugim, tylko musiałem stary film usunąć, który został opublikowany, więc jedymy dalej. Jestem. To gdzie jedymy?
E, ty l- idź do leja krasowego. No dobra, dobra, idziemy do leja krasowego.
Yy...
Do dziury.
Dobra.
A ja coś zjem.
Mam przez chwilę, że przyjaciele nam się respią w środku. Okej.
O. Przy okazji może sobie zatruję katankę.
Dobra. Kolejne jedzenie na suszenie. Nie mogę coś. Nie mogę dać, żeby się suszyło. To jest dziwne.
No możesz, możesz.
Właśnie, właśnie nie mogę.
A, bo to pewnie takie małe jest.
A, bez kitu, być może. A z żółwia będzie większa?
No.
Testuję kuszę. Ej, bo z kuszy nie da rady do zwierząt strzelać.
Da radę.
Jestem jakiś upośledzony, że nie umiem trafić.
Znaczy do żółwia to pewnie nie dasz rady, bo to jest żółw.
O. Trafiłem. Czy jedziemy na tym? Na skorupie?
Nie.
Dobra, co tu jest? Czy to jest już gotowe? To nie wygląda jak gotowe. Dobra. Jedziemy? Czekaj. O, jeszcze jeden. Więcej piór zawsze się przyda. Ile mam tych piór? osiem na osiem. Znaczy. Dobra. Szybko do rzeki jedziemy. Znaczy do morza. Okej. No dobra, już mogę dać.
Dwóch skór jelenia i liny masz bukłak.
Serio?
No.
A czekaj, ja mam jakąś skórę jelenia? Gdzie to się sprawdza?
E, jak masz...
Li lizard skin.
No to pod, pod tym masz...
Deer skin.
O, deerskin.
Mam jedną.
Musimy...
Masz jedną?
Mam.
A. Daj pan dwa złote. Dziękuję. Czekaj, jak to było? To były dwie T T i co było?
Lina. Lina.
Czekaj, yy, nie szmata, tylko lina. Okej. I jak go się napełnia?
Podchodzisz sobie do tego.
A do tego.
A.
Nie ma wody.
Dobra.
To... Wybudujmy jeszcze jedno i chodźmy na po prostu na wyprawę.
No, taki mam plan.
Dobra, pićku jeszcze trochę mam. Batonów. Mam sześć pićku, pięć batonów. Dam, dam radę.
Pięć batonów.
Dobra, zapraszam. Nie, no jak lecą te, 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 jak się nazywa? Yy... Mewy, to tylko by się chciało do niej z procy postrzelać. No mi ja tak mam. Czekaj, ja sobie na łuk zamienię. Z łuku mi się przyjemniej strzela. Dobra, biegnę. Będziesz musiał mi później pokazać, jak wygląda eukaliptus, czy jakoś tak to się nazywało.
Aloes.
Aloes.
W takim razie mnie chroń.
Staram się, czekaj, staminy nie mam. W sumie po dłuższym namyśleniu przyda się mieć przy sobie zawsze kilka patyków.
W sumie.
Znowu będzie trzeba gdzieś ognisko budować. Dobra, już mam fulla. Napiję się jeszcze stąd. Bo po, potrzebuję po prostu. H P już pewnie, no właśnie. O, e, jeleń. Sarna. Znaczy, jeleń ma chyba rogi. Nie, sar... Sarny nie mają róg, nie?
Nie, nie ma.
Rogów. No.
Ja mam na przykład patyków dwadzieścia, bo mam torbę na patyki.
Ja mam dziesięć. Dobra, możemy biec dalej.
Yy, dwa skóry kru... Nie.
Dwa skóry królika? Tak?
Yy, dwie skóry królika? Nie, nie mam pojęcia, na co to była torba.
Nie posiadam.
A.
Mam dwie skóry tego lizarda, czy jakoś tak.
Czekaj.
Biorę. Czekaj, sekund muszę być. No, i czekaj.
Ile dostałeś?
Jedną.
Mm.
Czekaj, jak się daje? Z, tak? Nie. Okej, czyli dwie skóry i lina, tak mówiłeś?
E, czekaj. Gdzie to jest? Jedna skóra królika, trzy szmatki i dwie liny.
Trzy szmatki i dwie liny. Akurat mam dwie liny ostatnio. No mam. I na co to było? Czekaj, jak to się używało? Nie, nie chcę tego rzucać.
Torbę na patyki?
A, po prostu się nie używa, po prostu istnieje, tak?
Po prostu ona istnieje.
Można mieć też inne torby wtedy przy sobie, nie?
No. Ogólnie fajna też jest y, ogólnie torba. Bo sobie do niej zbierasz jagódki.
Myślę, że możemy biec dalej, tylko to musisz prowadzić, nie? Zegarek, szmatki. Ojej. Ładnie. Biegniemy. Nasionka, nasionka. Tędy już chyba przebiegaliśmy. A, ty tu biegniesz.
Już musimy iść do dziury.
Okej. Biegnę do ciebie. Oj, nasionka. Nasionka zbieram. W sumie nie wiem po co, ale chyba się przydadzą.
No.
Nie wiem, czy wszystkie, ale zbieram wszystkie. No i nie mam staminy. Spróbuję tego użyć. Co to jest? A, że ten. Dobra. Nie wiedziałem. Biegnę. Gdzie jesteś? O, za mną jesteś. Kurde, czekaj, jak się zmieniało na łuku? Na te strzały, wiesz, te takie wykonane przez ciebie.
R.
Właśnie, właśnie niezbyt mogę.
Na dół musisz patrzeć.
A, no dobra. Faktycznie. Dobra. <clears throat> Biegnę, jak nie spadnie, będzie dobrze. Znaczy, jak ja nie spadnę, będę do... będzie dobrze. Okej.
The łąka.
Tak. Chyba nie chcesz schodzić tam na dół, co nie?
E, wiesz, że jak tam spadniesz, to, najwy- to tylko zginiesz, nie? A ja cię nie będę mógł uratować.
A jest stamtąd jakieś wyjście?
Jest. Chronione przez dwa fapacze, znaczy mutanty.
<laughs> Eee. Hmm. Brzmi jak wyzwanie, ale którego nie chcę się podejmować w tym momencie.
Spokojnie. Jeszcze sobie z nimi powalczymy.
Niestety. Nie podoba mi się to zbytnio.
Ech, jakie niestety. O.
Lubię się nawalać z ośmioręk... Yy, ośmioręcznymi ludźmi. Jak, nie, jak to powiedzieć? Ale sens. A, schodzimy. Dobra.
W sumie nie wiem, czego się spodziewać.
Eee, trochę tekstury mi się nie załadowały. Nie wiem, czy tobie też. I widzę wszystko, co jest pod mapą.
Spokojnie powinno załadować.
Eee... Ojej. Ojej, widzę tam jakieś tekstury w leju. Raczej nie powinienem widzieć. Coś czerwonego tam jest.
Co?
Nie, bo, no bo mi się nadal nie załadowało. Ej, mi się nie załadowało jeszcze. Bo biegają na górze ci. Towarzysze nasi. Gdzie? Tam nic nie ma.
Nie ma. Wiecie, że dlaczego ja używam flar?
Ale tam jest kwadratowa tekstura. Ja tu nawet nie mam liny, jak zejść. Wiesz co, może ja wejdę...
Czekaj.
Eee...
Czekaj, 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 zanim ty wejdziesz i wyjdziesz, to sobie zacznę.
Nie, wyrzuciło mnie do góry.
A.
Nie wiem, czy widzisz, gdzie jestem. Dobra, schodzę jeszcze raz.
Yy. Dobra. Teraz już ci się wszystko załadowało pięknie?
No czekaj. A, teraz już mi się wszystko załadowało, ale to było w kij dziwne. Znaczy jeszcze tam coś prześwituje, ale... The Forest, The Forest jest chyba trochę pobugowany, żebym to co najmniej tak powiedział.
No. Tak. Spokojnie to flara.
Hm. Ja się już boję za każdym razem, jak ktoś leci w moim kierunku. Już wiem, jak mnie wy lubicie wysadzać w C S-ie i w każdej grze, w której można tylko kogoś wysadzić.
Też. Fuck, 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 fuck. O, dobra.
Schodzę.
Hmm. No jeszcze trochę mi tekstury prześwitują, ale jest git już. Ale w dalszym ciągu jest... Nie wiem, gdzie jesteś. Jeszcze dół mówisz.
Co? Wejdź, przyjdź do mnie, ja tu po prostu obczajam sobie ten.
Dobra. Hmm.
Obczajam.
Dobrze, już biegnę. Gdzieś mam jakąś czarną ciągle, kurde, kropkę na czarnym, na ekranie. Jest na dole. O, dobra, już jestem. Co tu się odbywa? Coś się odbywa w tej wodzie? Czy mogę skakać?
E, nie skacz.
Yy, a czemu?
Nie, nie skacz tam. Skaczemy do wody i przygotuj się na starcie z pewną grupką pewnych osób.
Czy to będą małe kidy? Fortnite?
Tak.
Wygląda jak coś, w co niestety nie jestem w stanie strzelić. O wiele bardziej wolę łuk tego. To e, taktyczny sejwik. I paliwo. Paliwo zawsze się przyda.
W sumie robiła się noc tam, więc można iść spać nawet.
No, jesteś pewien, że nie w drodze powrotnej?
Jestem pewien.
Dobrze. Dobra, to idziemy.
Kolejny save'ik, w razie czego. I idziemy.
Gdzie się tu idzie? Tu się tu idzie. Gdzie pierwszy? Mam nadzieję, że teraz mi się tekstury załadują normalnie. Wygląda jak... Czekaj, tu trzeba kucnąć i... Jesteśmy w leju. Mogę zjechać na skorupie żółwia?
Nie radzę.
Czekaj, czyli my teraz jednak będziemy się nawalać z mutantami? Uuu. Drzewo.
Tu masz leki. Tu masz leki.
E, czekaj, gdzie jest? O.
I alkohol.
Alkohol. Już mam chyba pełno alkoholu. A nie, czekaj, nie mam. Dobra.
Mmm, patyczki.
Czekaj, leki sobie wezmę, bo nie mam full H P.
O! No dobra, to tu było.
Czekaj, jedzonko to... Nie, czekaj, to jest raw meat. Ej, nie mam innego mięsa niż raw meat. Dobra, batony. Cola. Znaczy... Soda. Nie wiem, dlaczego cola powiedziałem. Łupa, patyki. Coś jest?
Jedziemy dalej. Czekaj, a w tych, tych skrzyniach coś jest? Czy mam ich lepiej nie rozwalać?
E, chyba nic nie ma.
Dobra, i tak je rozwalę.
A, tu jest woda.
Dobra, T N T tylko było? Albo flary? Kij wie, co to jest. Ko o, soda. Dobra. No i nic, soda tylko było. To nawet nie oczyszczone X D. Eee, dobra.
O kurde.
No i chciałem podnosić swoją flarę. E, co było? Już biegnę. Pomóc. Wygląda jak coś, gdzie... Dobra, jednak i tak zejdę po linie. Nie, czekaj, jak się puścić. E, dobra.
Uważaj, bo tu są te małe pierdy.
One dużo biją?
No jak jest ich dużo?
Eee... A, u, ajajaj. Wiesz co, chodź, biegniemy dalej. Tam raczej nie skoczymy. O, czekaj, faktycznie tu jest przejście.
Trafiamy. Jeszcze żyć chcę.
Hm.
Tu trzeba będzie przeskoczyć.
O, parkour. Czekaj. O! Nie wiedziałem, że to mnie ten.
E,
Dalej.
czekaj, czekaj.
Do wody? <clears throat> Nie, czekaj, w tej wodzie nic nie ma. A tą wodę można pić tutaj, czy nie? Czy ona jest trująca?
E, nie wiem. Chyba jej nie wypijesz, no ale dobra.
No i faktycznie nie da rady. Dobra, biegniemy dalej?
E, czekaj, ja to...
Dobra, czekam, czekam.
Ja to zobaczę ten.
<clears throat> To jest sprawdzę stan w ekwipunku tutaj. Co to jest? E, bateria. Okej. Mm, to ma kanister pięć. Ej, dobra, to się na to daje. Już wiem, jak się daje rzeczy. Dobra. Nie. To. E, nie wiem. To nie. To nie. Próbuję coś wykminić. Oj, nie to. Ej, czy ja zmieniłem ubranie przez przypadek?
Nie.
Nadal mam tą sukienkę.
Dalej jesteś... Tak, dalej jesteś piękny.
No. Zawsze to widziałem.
Czekaj chwilę, nie idź tam jeszcze.
Dobrze, jeszcze.
Ale przyjaciele tu idą. O Boże!
Dlatego mówię, nie idź tam jeszcze.
Ale ja nie szedłem, ja tylko ten. To dziecko na mnie skoczyło. Dobra, katana w łapę i jedymy.
No i teraz możesz iść.
Ej, nie mogę przejść. No dobra.
Gin.
Co tu jest? Jakiś agregat? Ej, tu jest...
No i masz tam.
Yy, o, dobra, jest.
No.
I co teraz?
Jak to co? Czekan w łapę i lecimy.
A dobra. E, gdzie jest czekan? Tu jest. Equip. Czekaj, to sobie od tego. Jak się go używa?
Po prostu trzymasz w ręce, podchodzisz do takiej ściany i naciskasz E.
A, okej. Dobra. A mogę nim bić?
O.
Pewnie, że mogę nim bić. O, mój przy...
Możesz.
Mój przyjaciel. Czekaj, pas na peregit. Nic nie wziąłem, ale chyba oberwał.
Dobra, biegnij szybko.
Ej! Nie, oni mnie zblokowali.
A, potrzebujesz pomocy?
Pewnie. Ja zawsze potrzebuję pomocy, pamiętaj. Ale nie czekaj, już przebiegłem, spokojnie. Ale jednak przydałoby mi się coś wziąć.
Batony tu masz.
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. Jestem już.
Super. Mam rybkę, zobacz.
No dobrze. O, kozaczek. Czekaj, czekan w łapę i jeden.
O! Co się wydarzyło? Dlaczego to mnie puściło? To dziwnie wygląda, jak tak jedną łapą masz tylko jeden czekan i tak ten. Tak lewitujesz momentami. Wyżej?
Nie. Możesz już zejść.
Okej. Eee, co ty zrobiłeś? Ej, to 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 niszczyć.
Nic. No.
Nie widziałem.
I teraz na górę.
Teraz znowu na górę, ciągle wspinaczka.
Tak.
Tak. Ach, jaka piękna sukienka.
Kurde, kurde, będę musiał coś zjeść. Ty, te, bo ty tam zobaczysz zaraz za dużo.
Hm.
<laughs>
A no tak, czekaj, kamera w dół, już, już, przepraszam. <laughs> Wysoko to jeszcze? Bo w sumie stamina mi się kończy.
Nie.
A nie, czekaj, stamina to się nie kończy. Okej, jest git. L.
Dobra.
Mam coś tu? Rough small meat.
Surowa ryba.
Polit. Edible.
U. Jak spolit, to w ten.
Edible. Wyrzucaj.
No to wyrzucę.
Dobra. Jedziemy gdzieś, czy co?
Yy, czekaj.
W każdym razie zdobyliśmy już ten czekan, sprzęt do wspinaczki, tak?
Tak.
Dobrze, to ja kończę.